Witam, witam, z tej strony Tiger. Przygotowujemy się na Sylwester właśnie do znajomych. Właśnie ja też muszę sobie fryzurkę zrobić, przeproszeniem, też nie będzie, o właśnie, to jest będzie niespodzianka, co u mnie się też zmieni. I u Kobrze też, zobaczycie sobie teraz.
Cześć! Jak myślicie, co będzie za niespodzianka? Jak widzicie, że mam coś na głowie, to jest prawda. No, co to będzie, to będzie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, tej raz. Ale coś wam powiem. Życzę wam szczęśliwego nowego roku. Dobrze bawcie, żeby była ekipa zgrana. No, dużo picia, ale żebyście mogli później jutro i pojutrze mieć takiego lekkiego kaszyca. Oddaję głos Tigera.
No właśnie, to jest prawda. Ja też wam życzę wszystkiego najlepszego na Sylwester. My też szykujemy się, no tak jak ja powiedziałem wcześniej, że Kobra tutaj dla was ma niespodziankę, ale to wkrótce zobaczycie. A ogólnie, co mam powiedzieć? Pytacie się, kiedy będą filmiki. No, filmiki ciągle są. Chcecie zamawiać płytę? Zamawiajcie naszą płytę ogólnie. Zapraszam. Dwa. Nasz gargulec. Zobaczycie sobie gargulca. Widzicie gargulca małego?
Małego. To jest okropne.
Jaki ładny, co? <laughs> Stworek to jest, duży stwór. <laughs> Nie, to najlepsze u niego to jest coś takiego, że my śpimy, a on przychodzi i śpi koło nas. <laughs> Albo bawi się piłeczką, bo najczęściej on się piłeczką bawi. Ogólnie wybawi się, to pójdzie spać. Zje sobie to, co ma jedzenie dla kota. Mięso czy suchy pokarm, w zależności co. I całą noc śpi, a później w dzień śpi na parapecie i tak cały czas u niego. Dopiero jak da się mięso, to już nie ma bata, żeby <laughs> poszedł spać, bo już miałczy, już by chciał, albo najlepsze to jest też, jak on wędlinę wyczuje. Usiądzie koło was i będzie się miauczał ile wlezie. Jeszcze łapkami będzie łapie, żeby dać mu jeszcze mięso. No takie są koty, to są mięsnożerne, no wiadomo, to standardowo. Dlatego mówię, no, z humorkiem wchodzę dzisiaj. Chcieliście z humorkiem, to ja z humorkiem. Pozdrawiam i miłego dnia sylwestrowego. Tylko uważajcie na siebie, bo to jest najgorsze. Później będziecie sami za siebie odpowiadali.
A, i jeszcze jedno. Jeżeli ktoś z was prowadzi samochód, a już wiadomo, że jest impreza sylwestrowa, Nie radzę wsiąść pod wpływem alkoholu do samochodu, bo to jest nieszczęście. Więc dlatego nie chciałabym, żeby ktoś z was po pijaku prowadził samochód. Jak już, to po prostu go zostawcie, weźmijcie taksi, okej, do chaty, podaje się adres, gdzie chcecie i już jesteście w domu. A nie, że pod wpływem alkoholu jedziecie. Więc to jest to. Pozdrawiam was, miłej zabawy, elo.